Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów DPF FAB.
Patryku, gratulacje na początek. Pierwsza część zawodów nie do końca po myśli naszej, ale druga część no to już można powiedzieć miazga, bo wygrywacie, zdaje się, 7 biegów pod rząd.
Fajnie to może wyglądało dla kibiców, jednak po fakcie możemy też się śmiać, że uśpiliśmy rywala na początku. Ale no ciężki mecz, wiemy, że Stal Gorzów zawsze tutaj sobie, no są mocnymi rywalami na własnym torze. Patrząc teraz trochę na Ekstraligę, to też widać, że te wygrane, które są w różnych meczach, to wszystko się odbywa tak naprawdę w końcowej fazie zawodów i trudny mecz, ale ważna wygrana dla naszej drużyny, ponieważ no, potrzebujemy też wygranych meczów, żeby awansować do play-off.
8 punktów dzisiaj w Twoim wykonaniu. Jak Ty siebie oceniasz?
Jak siebie oceniam, no mogło być lepiej stanowczo, jednak ciężko powiedzieć. Najważniejsze, że wygraliśmy mecz. No właśnie.
8 punktów sporo przed rewanżem w Zielonej Górze. Bonus jak najbardziej realny, chyba w zasadzie możemy powiedzieć, że innego scenariusza Wy nie wyobrażacie sobie pewnie.
No do meczu rewanżowego jeszcze trochę czasu jest, więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Jednak, no mówię, wszystkie mecze w Ekstralidze kończą się nie za dużym wynikiem i na pewno będzie, nie będzie łatwo.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Wideorejestratory 24.pl. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.